Święta, rodzinny stół, ludzie są obok, ale nie wszyscy, którzy byli kiedyś. I to jest właśnie ten moment, którego nikt nie zapowiada, bo patrzysz na stół i wiesz, że coś się już nie powtórzy. Siedzisz przy stole, zapach jedzenia, słyszysz rozmowy, sztućce stukają talerze. Jest podobnie jak zawsze, ale jednak trochę inaczej, bo są miejsca, które były zajęte, a dziś niestety są już puste. I nagle wracają obrazy. Inne święta, inne stoły, ale ludzie, którzy byli jeszcze wtedy z nami. I wtedy pojawia się myśl, która boli najbardziej, że wtedy to nie było takie ważne. Byłeś zajęty sobą, zmęczony, myślami gdzie indziej. Chciałeś, żeby to wszystko się już skończyło, żeby był spokój, żeby było po wszystkim. I teraz wraca to pytanie. Dlaczego nie potrafiłem cieszyć się tym, kiedy to jeszcze było, kiedy to jeszcze trwało? Dziś wraca to inaczej. Nie jako codzienność, ale jako wspomnienie. Głos, który słyszysz tylko w swojej głowie. Śmiech, który już nie rozlega się przy stole. Obecność, której nie da się już nadrobić. I wtedy dzieje się coś trudnego. Zamiast być z tymi, którzy siedzą obok, jesteś myślami z tymi, których już nie ma. I przez to masz do siebie żal, że nie potrafiłeś być obecny wtedy i przez to nie potrafisz być obecny również dziś. To nie jest tylko smutek, to nie jest tylko tęsknota. To moment, w którym przeszłość wchodzi do teraźniejszości bez zaproszenia. Dużo osób ma tak w święta, ale mało kto o tym mówi, bo trudno przyznać, że najbardziej boli to, czego się nie doceniło, kiedy to jeszcze było. I wtedy nie potrafisz się cieszyć, nie dlatego, że nie chcesz, tylko dlatego, że część ciebie utknęła przy stole, którego już nie ma. I to nie znaczy, że jesteś niewdzięczny, to znaczy, że kochałeś i że coś straciłeś. Jeśli w święta zamiast radości pojawia się żal i tęsknota, to nie znaczy, że jest coś z tobą nie tak. To znaczy, że te chwile naprawdę miały dla ciebie znaczenie i dlatego nie dają sobie zapomnieć. To jest Zabliznowane i tutaj mówimy prawdę, nawet wtedy, gdy świat nie jest gotowy jej usłyszeć. Tutaj nie uczymy, jak zapominać. Tu mówimy o tym, co zostaje, kiedy kogoś już z nami nie ma.